Dość bycia wykorzystywanym, jakby wykorzystywania kobiet. Ja słyszałam wielokrotnie od mężczyzn, że kobiety wykorzystują mężczyzn. Nie da się wykorzystać mężczyzny, bo jeżeli mężczyzna daje kobiecie jakieś pieniądze, to nie jest wykorzystany. On te pieniądze i tak zarobi. I te pieniądze są energią, która jest rekompensacją energii żeńskiej, którą kobieta non-stop mężczyźnie oddaje, chociażby myśląc o nim. O tym też będziemy mówić na kursie i jak to się przekłada na finanse i dlaczego niektóre z was mają właśnie opór przed manifestacją finansów, co leży w tym, że jakiś mężczyzna was może w przeszłości zablokował albo wam coś powiedział. I szczerze mówiąc, ja nie widziałam w swoim życiu wykorzystanego mężczyzny ani razu. Oni mogą tak mówić, że są wykorzystywani, za to widzę miliony kobiet, które są drenowane, które
W pierwotnej wersji nagrałam dla Was filmików, w których Wam tłumaczę, że to tak nie działa, że żeby mieć pieniądze, trzeba pracować, nie można sobie zmanifestować, jestem, więc płacą mi miliony. To się nie sprawdza, nie wierzcie w te bzdury. I pomyślałam, Jesus, jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ja nagrywam rolkę dla stu tysięcy osób, w której tłumaczę, że żeby mieć pieniądze, trzeba pracować. Dokąd my zmierzamy? Gdzie jest ten świat, że takie osoby zarabiają na waszym poczuciu, nie wiem, bezradności, smutku, rozgoryczenia, frustracji, a wy się dajecie. Jesus! Żeby mieć pieniądze, trzeba pracować, to się nie da inaczej. Można też kraść, co robią niektórzy w internecie niestety.